Hej, witajcie kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj mamy ulubieńców marca. Mam dosłownie tylko kilka rzeczy. Pokażę Wam dzisiaj te rzeczy, które na przykład sobie ostatnio zamówiłam i używałam je większość czasu przez właśnie w tym miesiącu i które mi się też sprawdziły, które mi się fajnie, przyjemnie używało. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. A więc tak, pierwszą rzeczą tutaj, taką dosłownie pierdółką, mamy tutaj taki case i to jest case na, na gąbeczki do makijażu. Ja kupiłam ten gadżet na Temu i tutaj po prostu były cztery gąbeczki razem, razem z tym case'em. I Wam powiem, że naprawdę bardzo fajny i przydatny gadżet. Po prostu sobie tutaj, wiecie, za każdym razem jak myję czy coś, to sobie te gąbeczki wsadzam. One są tutaj wszystkie cztery razem i wiecie, i jest porządek i one są po prostu mają swoje miejsce i są cztery tutaj schowane. Niby takie małe coś, ale Wam powiem, że zmieniło mi to trochę organizację i tak dalej. Ja jestem z tego bardzo zadowolona. Yy, drugą rzeczą, którą też ostatnio kupiłam, to jest takie coś. Po tej stronie wygląda to tak, a po drugiej stronie tak. Jest to silikonowe i to yy, jest przeznaczone do, wiecie, do peelingu ust. Ja nie używam takich yy, osobnych peelingów do ust, nie kupuję takich produktów już od jakiegoś czasu i po prostu jak robiłam ostatnio zamówienie na Temu, to widziałam takie coś i Wam powiem, że wiecie, że czasami sobie właśnie robię tym po prostu peeling ust i naprawdę bardzo fajnie działa. Tylko wiecie, trzeba to też sparzać po prostu co jakiś czas wrzącą czy tam gorącą wodą po każdym użyciu, także tak. Ja jestem z tego zadowolona, naprawdę bardzo też fajny gadżet. I tak, tutaj już przy... To by było dosłownie wszystko, tylko te dwie rzeczy. I tutaj przejdziemy już sobie do kolorówki. I chciałam Wam pokazać trzy produkty do ust. Pierwsze, które używam najczęściej w tym miesiącu. I Wam powiem, że bardzo mi się to kombo z-, spodobało. W sumie to mam go dzisiaj na ustach, ale już trochę mam go dłużej i troszkę mi zeszło po prostu. Ale tak, i są to też produkty, które mam w projekcie Pan, także ja też próbuję zużywać. A więc tak, mam tutaj konturówkę z Revolution i zostało mi już jej dosłownie tylko tyle. Ma ona y, taki odcień, już Wam pokażę swatcha. Pokażę Wam swatcha wszystkich tych y, produktów do ust. I Wam powiem, że te y, kredki mam teraz też du-, du-, drugą, konturówki z Revolution, one są naprawdę bardzo fajne, bardzo je polecam. Są po pierwsze trwałe, po drugie naprawdę bardzo fajnie się rozprowadza po ustach. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tych konturówek z Revolution. I tak ja sobie obrysowuję nią usta.
I później daję po prostu na, wiecie, tutaj gdzieś na środek i tak dalej, troszkę poniżej y, konturówki, tą pomadkę z Kiko, którą też mam. I to jest Velvet Passion. I to jest lipstick matowy, tylko ona nie ma takiego, wiecie, suchego wykończenia. Ma ona taki odcień. Już jej też już mam bardzo malutko, pokażę Wam też, jaki ma. Ma ona taki odcień, no nude. Ja tak jak mówiłam, wszystkie nudy brązy to ja lubię bardzo. Ona też się naprawdę bardzo fajnie y, rozprowadza na ustach. Też już na wykończeniu. Bardzo fajna jest taka y, kremowa. Już ostatnią rzeczą, którą wtedy daję na usta, jest to taki błyszczyk z Rare Beauty i ja tutaj mam taką małą y, próbkę, ale Wam powiem, że nie piszę tutaj, a może to jest to, i piszę tutaj Nearly Neutral i piszę zero K dwa, ale Wam powiem, że nie wiem, jaki to jest dokładnie, czy mam się tu posłużyć, żeby Wam powiedzieć odcień. I jest to taka próbka, nie wiem, czy to nie są te lip oils, takie te mm, z tintem. Kurde, nie wiem dokładnie, bo nie mam już tego opakowania. No, ale wygląda ten produkt tak, jest to próbka i Wam powiem, że on naprawdę bardzo ładnie wygląda na ustach, naprawdę bardzo fajnie. Daje taki y, glossy finish, ale właśnie też jest z tintem i myślę, że fajnie się wpasowuje razem z tym. Już Wam pokażę, jaki ma odcień. Taki malutki aplikator jest tu. I ma ona... Y, nałożę go troszkę więcej, żebyście zobaczyli. Taki odcień. Naprawdę bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Bardzo też się fajnie ten produkt rozprowadza na ustach i on też zostaje na ustach. Także y, też bardzo fajny, taki na przetestowanie mały y, produkt. Bardzo jestem z niego zadowolona. Kolejnym produktem do ust mam tutaj taki błyszczyk z N A M. Ja go kupiłam w tamtym roku. Jest to N A M Latex Lip Gloss. Wygląda on tak. Tutaj już też mam przebicia, po prostu y, ja go kupiłam w tamtym roku i zaczęłam go teraz częściej używać, żeby też, wiecie, go zużyć. Jest to błyszczyk do ust z lustrzanym wykończeniem. I Wam powiem, że na przykład też czasami robiłam tak, że zamiast tego nakładałam ten błyszczyk tak właśnie na tą konturówkę i na tą pomadkę. I on ma takie drobinki w sobie. Naprawdę bardzo pięknie wygląda na ustach. Fajnie się też mieni na ustach. I to jest numer zero trzy Soft Touch. Już Wam pokażę. Y, też bardzo fajny aplikator.
Już Wam pokażę, jak on się mieni. No po prostu jest, wiecie, przezroczysty, tylko ma takie y, drobinki w sobie. Nie wiem, czy tutaj kamera odda. Ma takie po prostu drobinki w sobie. Bardzo fajnie też się go rozprowadza na ustach i naprawdę bardzo fajny y, efekt daje, daje na ustach. I też jest trwały. Y, troszkę się lepi, ale Wam powiem, że mi to tam jakoś nie przeszkadza. Naprawdę jestem zadowolona z niego i z tego efektu. Troszkę ciężko będzie tutaj dojechać tym pędzelkiem na dół, ale Wam powiem, że ja sobie po prostu tutaj ten stoper wyciągnę i wtedy będzie troszkę mi łatwiej. Także tak, z tego produktu też jestem zadowolona. Byłam w tym miesiącu. Kolejnym produktem do ust, który też używałam, jest to też jedna z moich nowości, jest to błyszczyk z Sephory. Jest to numerek zero dwa i ma on dawać taki powiększa-, efekt powiększonych ust. I ja mam w takim odcieniu, tak zero dwa. Jest to, ma on taki aplikator. Jest to taki kolor, już Wam pokazuję. Też oczywiście podobny do tych wszystkich produktów, które mam. Bardziej wpada w brąz. Bardzo fajnie się go rozprowadza na usta też. Co robi, to daje efekt chłodzenia. Też jest, byłam z niego bardzo zadowolona. Nie miałam wcześniej żadnych właśnie błyszczyków z Sephory. Teraz miałam okazję właśnie wytestować i naprawdę jestem zadowolona z niego. I już mam jeszcze trzy rzeczy. I powróciłam do mojego podkładu z Maybelline Affinitone i nie miałam go już z parę miesięcy, jak nie wiem, czy nie z pół roku. Może nie, może troszkę mniej, ale używam cały czas tego tintu z Maybelline i teraz właśnie powróciłam do tego. Wzięłam sobie odcień zero trzy. Nie pamiętam, jaki to był odcień, w sensie jak się nazywał, ale jest to zero trzy. Ja go używam od lat i Wam powiem, że ostatnio jak go właśnie aplikowałam, no to widziałam tą różnicę, po prostu zatęskniłam za tym efektem. Naprawdę bardzo lubię ten podkład i będę do niego zawsze wracać, jeżeli będę miała możliwość oczywiście. Także tak, numerek zero trzy Affinitone, bardzo fajny podkład i bo ja właśnie lubię bardziej takie rzadsze podkłady, lejące się i tak dalej. Jak do tej pory z wszystkich, których testowałam. Także tak, ja bardzo lubię ten produkt. I mam też jeszcze dwie rzeczy. I tak, mam tutaj maskarę, którą zaczęłam sta-, zaczęłam testować w tym miesiącu. Maskara z Benefit Roller Lash. I ja mam tylko tutaj taką małą wersję. I ma ona taką szczoteczkę, już Wam pokazuję.
Jest to szczoteczka taka silikonowa. I wygląda ona tak. Jest to szczoteczka silikonowa. I na początku Wam powiem, wiecie, muszą być po prostu bardziej takie, stać się trochę takie suche bardziej, żeby taki efekt dawały, fajniejszy. Ja jestem bardzo z niej zadowolona. Ona, Wam powiem, że też fajny efekt, taki czarny daje, tylko ona bardziej mm, daje taki efekt, że wiadomo, zależy jakie kto ma rzęsy, ale ona tak jakby te rzęsy trochę, jak tuszuje się te rzęsy, to, na, to później jest taki efekt, jakby rzęsy były takie, wiecie, tuszuje te rzęsy tak na prosto. Nie wiem, czy każdemu by dzisiaj ten efekt podobał. Mi się jej wygodnie używa, na razie mi się sprawdza. No i w tym miesiącu była to jedna z moich ulubionych maskar, bo jeszcze używam teraz też jednej. Jak na razie spoko jest. Ja też często do maskar y, mam tak, że za każdym razem w sumie innych maskar, bardzo rzadko wracam do maskar, także y, nie wiem, czy do niej wrócę, ale jak w tym miesiącu to mi się sprawdza dobrze. I ostatnią już taką rzeczą, którą tutaj mam, jest to paletka z Natashy Denony Bronze and Glow. Ja, go, ja ją kiedyś kupiłam taką mini. Jest to Bronze and Highlighting Powder. Właśnie jest to taka mini paletka, bo ja po prostu, wiecie, ja nie używam, wiem, że to nie będzie produkt, który y, będę używać na co dzień, także wzięłam sobie po prostu taką y, mini wersję. Też fajna właśnie na podróż, ale też do codziennego użytku. Dlatego wzięłam sobie też taką małą. I tak, i tego używam jako bronzer, jeżeli mam ochotę. I tutaj mamy taki e, rozświetlacz i wiecie, i tego nawet można, myślę, że można używać tego na ciało, bo jak za przeproszeniem za, nawalę sobie tego za dużo, no to mi to nie będzie pasować teraz, bo jestem za blada. A na przykład w lato czy coś, no to fajnie. Podoba mi się właśnie ten odcień i wam powiem, że to pada trochę w róż, bo ogólnie to jest z tyłu pisze, że to jest blush i Glow Extreme odcienie, ale ja tego używam właśnie bardziej jako bronzera, tak wiecie, troszeczkę. I tutaj mamy taki rozświetlacz, tylko to jest taki rozświetlacz, zaraz wam pokażę. Taki ma odcień właśnie bardziej w takie złoto, tylko takie ciemniejsze. Także jeżeli chodzi o rozświetlacz na twarz, no to mm, taki myślę, że nie na co dzień, jak dla mnie, ja wolę bardziej takie delikatniejsze. Ale tak, bardzo używałam bardzo często tą paletkę i używałam też jej na właśnie na różne sposoby w tym miesiącu.
Także z niej też jestem zadowolona. A i w sumie mam tutaj jeszcze jedną rzecz, którą też, też chcę Wam pokazać. Nie wiem, czy znacie tą firmę Be Perfect Cosmetics. Ona jest dostępna na, y, nie wiem, czy w Polsce będzie, ale tutaj ja ją kupiłam kiedyś na TikTok Shop. Jest to Radiant Glow Skin Perfector. Jest to multi-use, czyli można go użyć właśnie na y, kilka zastosowań. Jest to on w szklanej takiej buteleczce z pompką. Już Wam pokażę. I właśnie też to można użyć jako, wiecie, na ciało, mieszać z podkładem, pod podkład, na podkład, jak chcecie. I ma to taki odcień, właśnie jest to dość jasny odcień, bo to jest odcień zero jeden Light. Lepiej jakby była dwójka, no ale jest to takie coś, właśnie taka też może być jako baza pod makijaż, tak jak mówię, tylko trochę jasny kolor. Albo jak chcecie coś sobie na przykład rozświetlić, jakiś podkład i też fajnie, żeby z drobinkami był czy coś. Tak jak mówię, tak jak piszę tutaj, że to jest taki y, multi-use, czyli produkt na wiele zastosowań. Y, ja go też bardzo często używałam w tym miesiącu na, y, po prostu mieszałam go z podkładem, naprawdę bardzo fajny taki efekt dawał, takiego glow. Fajnie skóra też wyglądała z właśnie ten produkt zmieszany z podkładem na skórze. Także to też Wam bardzo polecam, bo to jest też podobne do tego produktu, który mam tutaj, ale no on też mi się już kończy i po prostu tego też zaczęłam używać. Bardzo dwa produ- podobne produkty. Ale tak, to były wszystkie rzeczy, które używałam najczęściej w tym miesiącu, jeżeli chodzi o kolorówkę. Z nich jestem bardzo zadowolona, będę je używać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w następnym filmiku. I również możecie się podzielić swoimi ulubieńcami z ostatnich miesięcy lub z tego miesiąca w komentarzach na dole. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!